70% ludzi nie subskrybuje mojego kanału, więc będę wdzięczny, jeśli tam na dole klikniesz przycisk subskrybuj. I zapraszam do filmu. Witam w kolejnym odcinku z TFT. Jeśli chodzi o dzisiejsze granie, to tak szczerze powiedziawszy zobaczymy, co wyjdzie z tego. Chciałbym Wam pokazać jeden z najmocniejszych buildów obecnie w grze. Aczkolwiek trochę przyspałem, zawalili mi kropelkę. Także trochę dupa. I zobaczymy po prostu, co z tego wyjdzie. Bo obecnie uważam, że są dwa najlepsze buildy, czyli Poison Predatory. Swoją drogą odcinek macie tutaj w karcie. I do tego Poison Rangerzy. No i właśnie tych Poison Rangerów chciałbym zagrać dziś lub tak czysto dla beki 6 Woodlandów. Byłoby śmiesznie. Jeszcze tego nie testowałem, także <laughs> mogłaby wyjść zabawnie. Tak jeszcze na początku, to ciągle 80% z Was nie subskrybuje mojego kanału, więc będę wdzięczny, jeśli tutaj na górze klikniesz, znaczy tutaj, tam na dole, ale klikniesz przycisk subskrybuj razem z dzwoneczkiem. No i oczywiście zostawisz łapkę w górę i komentarz. Będę wdzięczny. No kurde. I nie lecą te woodlandy. Za to predatory lecą. Not good, not good. Ale zobaczymy, co z tego będzie. Także wiecie, może będzie totalny sztos. Może jeszcze woodlandy polecą. Bo nie ukrywam, że chciałem to przetestować. <laughs> To mogłoby być naprawdę zabawne. 6 woodlandów, no to mogłoby być coś. No ale widać, gra nie chce. Gra nie chce nam dać woodlandów. Chyba że będziemy robić hyper rolla po woodlandów, co wy na to. Tak kurde myślę, chciałem to przetestować. Co z tego będzie. No predatory to jest proste granie tak naprawdę. Robicie tak, że macie Kog'Mawa, Skarnera i Rek'Sai jako predatory. Do tego dorzucacie sobie poisony potem, czyli Mundo, Twitcha i można też wiadomo nikogo innego jak tego, jak on ma.
Jezu. Singeda i no i tak naprawdę tym możecie wygrać. Oczywiście potem jeszcze możecie dołożyć albo Ashkę, albo Tarika jako Krystal, Nocturna jako Steel i też to będzie fajnie działało. I to jest obecnie według mnie najlepszy build w grze. Takie jest moje zdanie. Tutaj chłop ma. Ja wam mówię o tym, żeby skautować zawsze po mopkach, a sam tego nie robię. 2 IQ. No jeden gość ma woodlandów, czy dwóch. Jakoś tak. Okej, ja ich zbieram. Najwyżej będziemy swapować. Co prawda itemy mamy słabe jak na woodlandów, żeby iść w nich, chociaż mogły być pod carry tą LB. Coś w tym stylu. Nic tu nie ma. No nie chcę rolować, bo to głupota jest straszna. No najwyżej pokażę wam najsilniejszy build, czyli <laughs> predatorów. Jeśli faktycznie nie będą lecieć te woodlandy. Ewentualnie można zagrać tak jak kiedyś, czyli Hyper Roll Woodland. Tylko nie wiem, czy znaczy można spróbować w sumie, nie? Co z tego będzie? W ogóle bardzo wam dziękuję za odzew pod filmem, jeśli chodzi o patch noty ostatnie. No to nie spodziewałem się, że ten film dotrze do tylu osób i wszystko praktycznie przychodzi nie z zewnątrz, gdzieś, gdzie udostępniłem film jako promocja tego mojego filmu, tylko większość przychodzi z wyszukiwarki YouTube. Także dziękuję. Dziękuję. <laughs> No cholera jasna, grajcie coś. Jak ja nie lubię tego early game'u, to jest takie nudne. TFT, nie wiem, mogliby to jakoś naprawić, naprawdę. No nic, na razie zróbmy tak. Nie podoba mi się to, co się dzieje, no ale niech jest. Normalnie ten Skarner już powinien być dawno sprzedany, ale że siadły tak predatory na start, no to dlatego go trzymam. Ten ma woodlandów, ten też ma woodlandów, a tam jeden gościu ma predatorów. Żeby to skontrować, to magowie byliby dobrzy, ale przez to, że teraz nie ma tej szpatuły na kółku, no to <laughs> to jest trochę XD, bo to się gra pod tego. Najczęściej pod Malphite'a jako maga. A to nie jest proste niestety. Teraz, kiedy szpatuły mogą polecieć równie dobrze dopiero na raptorach i wtedy ta szpatuła tak naprawdę jest totalnie bez sensu, bo już jest nieużyteczna. No ale Riot tak zmienił. Myślałem, że to będzie dobra zmiana, ale taka jest. Nie do końca według mnie.
No teraz tak. Jeśli chciałbym iść Woodlandów, to potrzebowałbym... W sumie nie wiem czego. Dobra, grajmy łuk. Spróbujemy na razie tych predatorów, w razie czego zesłapujemy jakimś cudem. Chciałbym takie coś zrobić, żeby właśnie wyszły mi. 6 woodlandów, jeszcze nigdy tego nie grałem. Tylko że to też jest loteria, nie? Bo równie dobrze może Lux w ogóle nie polecieć cały mecz. <laughs> I wtedy nie będzie kolorowo. Niestety. Okej, jest kolejny woodland. To nie jest najgorszy item. Tylko na woodlandów potem to już tak średnio, nie? No dobra, zobaczymy. Wierzę, że siądzie. Tu chłop buduje, on chyba sam nie wie co. Tak przynajmniej to wygląda. Ten też ma tych woodlandów, ale też wszystko na pierwszym poziomie. No nie wiem. Tym buildem, który ja idę, to wiem, że byłbym w stanie być pierwszy. Tylko to nie jest fun wygrywać tak łatwo. Oczywiście jeśli bym nie spieprzył niczego i ktoś by nie był mądry i na przykład, nie wiem, nie zbudował zefirów. Powiedzmy na predatorów, nie wiem, z dwa zefirki i można powyłączać. Albo quicksilvery. Też są fajne. No. Robimy hyperrolla? Czy nie? O, to jest pytanie. Saka Woodland. <laughs> No nieźle. <laughs> Się chłopy wyzywają. Czekaj, który to napisał? Ten pierwszy. Woodlandy są spoko, jak się umie nimi grać. Tego chłopie sprzedaj. Znaczy spoko. No nie są spoko, no są słabe, ale da się nimi zajść do top 4. Jeśli się oczywiście to dobrze rozegra. Bo wtedy na przykład w tym wypadku na taką LeBlanc dałbym tego statika plus IE. Lub Luden Echo. No i właśnie tak wygląda <laughs> granie predatorami. Jest dosyć proste. Chyba że nie wiem, mają na przykład Blade Masterów w early game, którzy cię łoją. Teraz zauważyłem, że dużo osób gra pod carry Yasuo. To jest ciekawą opcją, ale działa niektórym. No kurde.
No nie no, mam 40 golda, nie będę ten. Najwyżej serio zrolujemy zaraz. Totalne YOLO i tyle. <laughs> Pytanie, ile oni tych woodlandów mają. Srebrny ten, Ivern. LeBlanc jest na... Tu mają dwie LeBlanc. Ten drugi gościu co ma? LB, Neeko. No dałoby radę zrolować. Dałoby radę. Robimy to? Tak. Robimy to. YOLO.
We are to fight now? Let's go!
Chcę to przetestować. <laughs> Nie ma innej opcji, jak zrolować. Do zera jedziemy. I jak na razie jest dupa. Ojejku, ale tu predatory siadają. No nie.
Time to make an appearance.
No powiem wam tak. Zrolowałem. I nie jest dobrze. <laughs> Nie jest dobrze. <laughs>
Where they belong, in the dirt.
Oj, oj, oj. <laughs> No najwyżej będzie szybki luz, trudno. <laughs> Miała być dobra zabawa. Będzie szybki wpierdol. Dobrze. Ale czy ja chcę rezygnować z predatorów? Tak średnio bym powiedział. Tu mamy tego. Tak. Zróbmy tak. Dostajemy to. I myślę, że próbujemy to robić. Tylko że ja muszę zrezygnować z tego chłopa. Tak w sumie. No. Kurczę. To nie będę miał predatorów.
Nic, zobaczymy jak to będzie. Jeszcze 10 golda. A, żeby wbić szósty i dostawić LeBlanc. Może się uda, ej. Tak się trochę skupiłem teraz. Ale może faktycznie coś z tego będzie. Bez kitu. <laughs> Zrolowałem całą kasę. To nie było mądre. To było wręcz głupie, bym powiedział. To jest problem. Bo na razie tych predatorów nie mogę zrezygnować, bo one mi wygrywają grę i przez to nie tracę HP. Ale jak chcę iść w woodlandy, to ja muszę ich sprzedać prędzej czy później. No i przede wszystkim muszę mieć Lux woodlandową. To jest problemik. Co ja tam mam? Negatron Cloaka. No to teoretycznie <laughs> nic z tego to bardzo mi nie da. Zefira se zrobić mogę. Nie ma pingwinie. <laughs> Do wilków jedziemy teraz i po wilkach wbijamy szósty i stawiamy tą LeBlanc. Ivern jeszcze mógłby wypaść. Nie pogardziłbym. Zróbmy tego Zefira, co? Od razu. To jest dobry item. O, ale będę ich tiltował za chwilę. Jak to dorzucę wszystko. Ja potrzebuję minimum 7. poziom, żeby móc mieć jakąkolwiek szansę na... A nie, czekaj, 8, tak? Ona od 8 leci? No, powiem wam, że będzie ciężko. O, gościu idzie to, co ja wam mówiłem na początku gry, że to jest najsilniejszy build. To gościu to idzie. No, widzicie co robi? To jest właśnie to. Jeszcze potrzebuję jednego poisona dołożyć na szóstym. O, ma Twitcha na ławce. No to ten gościu najprawdopodobniej wygra tą grę. Tylko Luden Echo, nie wiem, Static według mnie jest silniejszy na Kog'Male niż Luden Echo. To jest moje zdanie. Możecie się nie zgodzić. Macie do tego jak najbardziej prawo. Normalnie bym to kupił, ale chcę trochę podbudować ekonomię. Chociaż minimalnie, bo no jest słabiutka, a będziemy musieli wbijać levele.
Ja pierdzielę, Zefir na Zefira. Ta Neeko tu nie może stać. Jest zbyt narażona na ataki wtedy. Więc no... Jakoś. <laughs> Jakoś. No powiem wam, że ciężko będzie ugrać. Poszedłem w tych Woodlandów na YOLO totalne i to nie był raczej dobry pomysł. <laughs> Dobra, żeby na pewno to zrobić. Zróbmy coś takiego. To jest totalna loteria, co ja teraz gram. <laughs> Nie grajcie tego. To jest czysto build for fun. Dobra, ty i ty, bo jesteście najtwardsi. Ty tu. I ty se tam na razie stój. Co tu mamy? Titanic Hydra, słaby item. No nie no, na razie trzeba iść pod eko trochę. Niestety. To niezła Ola na odcinku mi pisze. Pozdrawiam Olę. <laughs> Boże święty, co to jest za dziwny build, ten mój. Predator Woodlands Druid. Co ja gram? <laughs> Ja pierdzielę. Ale tak szczerze, to ja muszę pomyśleć, na co, czym zastąpić w ogóle tych predatorów. Tak szczerze, no. Bo w sumie same Woodlandy to jest tylko 6 postaci, nie? To jest tylko 6 postaci wtedy. Magów może dorzucić? Nie wiem, na razie idę w level, nie mam wyjścia. Ja muszę jak najszybciej wbić poziom. Choćbym miał samych kuźwa Woodlandów to postawić. <laughs> I zrobić totalnie mapę same Woodlandy. Czajcie to? Tak? Nie dość, że one się będą potem mnożyć razy 2, jak wysiadła Lux, <laughs> to jeszcze same Woodlandy, no, to by było mocne.
Ale dostał ten właśnie, to jest to, Yasuo carry. Ostatnio to grają, nie wiem dlaczego. Według mnie to nie jest jakieś super mocne. Są silniejsze buildy. Ale niektórym wychodzi, więc nie będę tutaj mówił, że to nie działa, skoro komuś wychodzi. Może to ja po prostu robię jakiś błąd czasami i dlatego to jest takie silne. Chociaż no nie wiem. Ja też nie jestem jakimś tutaj super prosem, nie? Coś o tej grze wiem. Dlatego też się dzielę z tym z wami, ale no jest jak jest. Nie wiem, ciężko będzie to wyciągnąć na top 4. Naprawdę ciężko to będzie wyciągnąć. 3 asasiny. On ma woodlandy z magami. Morello na nim nie działa. Alo gościu, coś ty zbudował. Bój ty się Boga. <laughs> Jejku. Morello jest taki useless na Wladimirze. Morello jest spoko na coś, co bije obszarowo, a nie na coś, co klika w jednego hitka. Ty, co ja chcę stąd? Nie wiem. Red Buffika. Ej, w sumie jestem głupi, mogłem wziąć rózgę i zrobić Morello, no. Dobra, to ja jestem teraz tu headem. Nie pomyślałem, nie popatrzyłem, co mam na tym. Ajajaj, to teraz ja spieprzyłem. No, mogłem wziąć tu rózgę i miałem Morello, które dałem na Neeko. No, to by było spoko. No już trudno. Już trudno. Nie wiem, czy tak nie zrobić na razie. Może coś takiego będzie lepsze. Strasznie ciężko będzie to wyciągnąć, naprawdę. Spieprzyłem tą sprawę. Za bardzo poszedłem. Normalnie, żebym miał 7. poziom, albo 8 nawet. Gdybym tak nie poszedł YOLO. I to mówię zupełnie serio.
No, ta Kindred co robi? W ogóle dwie, trzy poziomowe postacie. Ja nie ogarniam tego. Jak czasami gram właśnie na takich ludzi, co raszują specjalnie po złote jednostki. To jest taką głupotą. Ale też im wychodzi. No, oj. Nie wiem, co powiedzieć. Naprawdę nie wiem, co powiedzieć. No są ludzie dziwni. I nic się z tym nie zrobi. O, kolejny. Trzeciopoziomowa Rek'Sai. XD. Piąty poziom chłop ma. Ma wywalone totalnie w ekonomię. W level. Raszuje. Czemu? No czemu? Ja pierdzielę. Ja go kupię. Bo mam plan. Znaczy plan. Trzeba zmienić carry. Przede wszystkim. Powoli.
The cold does not.
Oj, oj, oj. Odpadamy zaraz. No trudno, nie? Trudno. Jest kolejny woodland, ale ty lecisz, kumplu. Ciebie wstawię. Ty dostaniesz, ty staniesz tu. Ty tym pajacem tu stań se na razie. Jakie gówno itemy. Dobra, masz też statika. I ty będziesz wtedy dużo autoatakować. Wbijam ósmy. Dostawiam kolejnego tanka. I szczerze szukam Lux. <laughs> Dopiero teraz. Specjalnie. No chyba nie będziemy mieć szczęścia niestety. Chyba szczęścia nie będziemy mieć za dużo.
Do tej Lux, niestety. Kurde. Proszę, dajcie gro. Dajcie mi to stestować, błagam. <laughs> Proszę cię, gro. Gdzie jest Lux? Ja się pytam, gdzie jest Lux? Gdzie jest Lux? Nie ma Lux. Dupa. Nie, no poszedłem dosyć YOLO. Teraz muszę szczerze tylko liczyć na farta. Albo wyleci Lux i zrobimy 6 woodlandów, albo nie. <laughs> No to właśnie dlatego mówiłem, że to jest taki mocno trollowaty build, ale no beka. <laughs> I tak długo się utrzymuje, szczerze. Już powinienem odpaść. No i odpadam. No nic, nie wyszło. <laughs> Nie wyszło. Chciałem wam pokazać 6 woodlandów. Niestety nie wyszło. Może jeszcze nagram kiedyś. No trudno. <laughs> Taki trochę krótszy odcinek wyszedł przez to, że 8. miejsce. I tu wam pokazuję po prostu to, że tą grą można też się dobrze bawić. Nie trzeba zawsze wygrywać. Można po prostu testować jakieś buildy i się po prostu dobrze bawić, mieć fun, bo ja tu wiedziałem, że jak nie wyjdzie mi tych 6 woodlandów, że przegram. Przegraliśmy, trudno. Gramy następną i wbijamy punkty. No szkoda tych punktów teraz, no ale trudno, nie? Nic się nie poradzi. Pamiętajcie, sub z dzwoneczkiem, do tego łapka do góry, no i w komentarzu napiszcie, co sądzisz o tym trollowym buildzie, który zrobiłem. <laughs> Trzymajcie się i do następnego. Elo!